Cześć kochani, chcę się dzisiaj podzielić z Wami moją ulubioną zasadą dotyczącą zarządzania czasem, a tą zasadą jest szybka minutówka. Oznacza ona, że jeżeli możesz jakieś działanie, które Ci się pojawia, albo zadanie zrobić w ciągu minuty, bo to jest szybkie i proste zadanie, to zrób je od razu. Więc jeżeli zastanawiasz się nad tym, czy wysłać do kogoś maila, to jeśli możesz to załatwić w ciągu jednej minuty, zrób to od razu. Jeżeli możesz podnieść jakiś papier albo na przykład wyrzucić coś do kosza, jeżeli możesz wykonać do kogoś szybki telefon i to Ci zajmie jedną minutę, zrób to od razu. Dzięki temu, że stosujesz tą zasadę, możesz bardzo łatwo wyczyścić Twoje listy zadań z dużej liczby takich małych, drobnych spraw. Myślę, że będziesz bardzo zaskoczony, jeśli odkryjesz, jak wiele z rzeczy do zrobienia zajmuje w okolicach minuty. Bardzo lubię tą zasadę, zresztą jest ona jedną z podstaw elastycznego zarządzania czasem, więc jeżeli czujesz, że potrzebujesz poprawić swoją organizację, zajrzyj też koniecznie na mojego bloga iza krejca pawski kropka p l, gdzie piszę dla Ciebie posty o tym, jak lepiej i elastycznie zarządzać Twoim czasem. Pozdrawiam Cię serdecznie, Iza Krejca-Pawski.